Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie z Wistą na czele. Moi drodzy, na live poruszyłem temat czegoś takiego jak Extended Kernel dla najpiękniejszego, lecz niedocenianego i niewspieranego już systemu Windows Vista, który pozwala na uruchomienie aplikacji z chociażby Windowsa 7, takich jak nowsze wersje Firefoxa czy OBS Studio, których już nie uruchomimy normalnie na Viście, ale dzięki temu nasz system może uzyskać drugie życie tak naprawdę. Zanim jednak omówię, jak to dokładnie działa, przejdźmy może do downloadu. Najpierw wchodzimy w link, który będziecie mieć w opisie, no a potem klikamy w zakładkę Download i pobieramy dwie kluczowe aktualizacje, czyli KB 4474419, gdzie pobieramy przeznaczoną dla Windows Server 2008, w zależności od tego, czy nasz system jest 32 czy 64-bitowy, oraz KB 971512 dla systemu Windows Vista, gdzie również musimy wybrać w zależności od tego, czy nasz system jest 32 czy 64-bitowy. I tutaj takiego fun facta wam sprzedam, bo możemy również w tym przypadku pobrać już gotowe ISO naszej Visty z wszystkimi aktualizacjami, przygotowane specjalnie pod Extended Kernel, ale no to jest taki nieoficjalny szczegół. Następnie, moi drodzy, na tej samej stronce musimy pobrać Main Extended Kernel Installer, klikając Main Download i po załadowaniu strony Mega klikając Download. Tak samo zresztą pobieramy Media Foundation Update Installer. Gdy już to wszystko pobierzemy, moi drodzy, instalujemy te dwie aktualizacje, czyli KB 4474419 oraz 971512. Jeśli ich nie posiadacie, powinny zainstalować się bez żadnych problemów. A jeśli już je posiadacie, to najprawdopodobniej wyskoczy Wam komunikat, że aktualizacje są już w systemie. Następnie wypakowujemy jakimś WinRarem lub 7-zipem, czy jakimkolwiek innym programem do wypakowywania archiwów zawartość folderu Vista X Kernel Setup oraz MF Plat Setup. I po wypakowaniu wchodzimy w Vista X Kernel Setup i plik setup.exe uruchamiamy jako administrator. Następnie klikamy dowolny klawisz i zatwierdzamy Enterem. Gdy instalacja się skończy, ponownie wciskamy dowolny klawisz. To samo zresztą z MF Plat Setup. Uruchamiamy jako administrator, naciskamy dowolny klawisz i gdy się zainstaluje, ponownie naciskamy dowolny klawisz, by wyłączyć okienko. Po wszystkim oczywiście preferuję restart systemu. Teraz, proszę ja Was, została nam ostatnia rzecz, czyli uruchamiamy notatnik i wpisujemy to, co ja na filmie. Możecie sobie zapauzować. W skrócie tutaj chodzi o zmianę tak zwanej wersji Windowsa i nie musicie konkretnie tej wersji, ponieważ możemy tak naprawdę zmienić na dowolną wersję, jaką tylko chcemy. No ale o tym może nieco później powiem. Gdy już to zapiszemy, zapisujemy najlepiej na pulpit pod nazwą osver.ini. Po czym wchodzimy w dysk C i folder Windows i tam wklejamy. Po sprawdzeniu w WinVer pokaże się nam wersja 6.1, a nie 6.0 jak w przypadku Visty. Zadział się w tej chwili fakt, iż nasza Vista myśli, że jest siódemką, ponieważ zmieniliśmy jej wersję systemu. No i moi drodzy, przyszedł chyba czas na pokazanie, jak to w ogóle działa. Także moi drodzy, witam z powrotem. Trochę pulpit oczyszczony ze zbędnych ikon, ponieważ już uznałem, że nie będą potrzebne. W zamian będziemy testować to na kilku programach. Skupię się na tych dwóch najbardziej, że tak to powiem, zaufanych i tych, które no wiem, że na pewno będą działać. To wcale nie tak, że te dwa programy mi głównie zadziałały na live'ie. Nieważne. Moi drodzy, Firefox oraz nowsza wersja OBS-a to są programy, których te wersje nie są już wspierane natywnie przez Vistę. Także moi drodzy, jedyne co mogę tutaj wam powiedzieć, to to, że właśnie dzięki temu, że zmieniliśmy naszą wersję systemu na siódemkę, to możemy te programy zainstalować. Ja wam to zresztą pokażę, ponieważ tutaj, żeby nie owijać po prostu w bawełnę, że tak to powiem. A chcę dopiąć to jak najbardziej ze szczegółami. Także, moi drodzy, widzimy tutaj instalka Firefoxa się uruchomiła, ale na razie zamknijmy sobie temat tutaj instalki Firefoxa. Przeróbmy sobie OSVer, żeby dalej była Vista, czyli wersja 6.0. Zupełnie tak, abyśmy ujrzeli komunikat, że ta wersja Firefoxa wymaga Windowsa 7 lub nowszego. To samo zresztą z OBS-em będzie i no zobaczcie, wymaga DirectXa 10 i Windowsa 7 lub nowszego, także to od razu zapisuję. WinVer oczywiście 6.1 i w tym momencie będziemy mogli, że tak powiem, zainstalować naszego Firefoxa, ponieważ nasza Vista już myśli, że jest siódemką i w ten oto, mi się wydaje, całkiem fajny sposób nasz Firefox się zainstaluje tutaj. Tylko oczywiście nie zwracajcie uwagi na przeróżne błędy, które no mogą wyskoczyć.
Ponieważ no niestety pewnych rzeczy się nie przeskoczy po prostu, nie? No ale zobaczcie, uruchomił się nam Firefox i żeby nie było, nie chcę was tutaj kłamać, jest to właśnie Firefox Browser Extended Support Release 115, czyli wersja, która już praktycznie nie powinna działać na Viście, a jednak działa dzięki właśnie tutaj Extended Kernelowi. Także taka sytuacja. To samo będzie zresztą z OBS-em, który to się zainstaluje. Także moi drodzy, zainstalował nam się OBS Studio i w tym momencie no myślę, że powinien się uruchomić. Jeżeli się nie uruchomi, trudno. No, na live'ie moim się uruchomił, co zresztą gdzieś tam zmontuję w przebitce. Także moi drodzy, no ciekawa sprawa i ogólnie to jeszcze powiem, że nie tylko na siódemkę można przerobić tą Vistę, ponieważ możemy tak naprawdę ósemkę, dziesiątkę czy nawet jedenastkę. I przerobimy sobie właśnie na, moi drodzy, jedenastkę. Także cyk, tutaj proszę ja was WinVer i proszę was bardzo. Także moi drodzy, mam nadzieję, że to by było tyle. Nie wiem, czy wspomniałem, ale lista kompatybilnych programów z Extended Kernelem również będzie w opisie. No i jeżeli się podobało, łapeczka w górę, a jeżeli nie, no to łapeczka w dół. No i to tyle. Zostawcie też jakiś komentarz, subskrypcję, no i dzwoneczek, byście byli na bieżąco z nowymi filmami.